Więc po tym krótkim wstępie, tym fajnym zdjęciem, muszę wam coś powiedzieć. Każdy lubi AI, ale czy AI lubi was? No, niezbytnio, więc w tym odcinku będziemy robić serię, o którą nikt nie prosił, nikt nie pytał, ale każdy na nią nie oczekał. Nie będę kłamać, nikt nie chciał tej serii, no. Znaczy nie sam jeszcze ja sobie ją wymyślałem, tylko po prostu no, czekajcie, zainspirował mnie do tego ten gościu, tylko że ten gościu, który tu się wyświetla na ekranie, ten, no to on robi serię z AI, które robi memy, które mają być, on robi po prostu serię, że ma zmusić AI do zrobienia memów, które są po prostu, no głupie, bo tak to można nazwać. Ale ja będę robić serię, żeby no jakby starać się, aby AI zrobiło śmieszny z czegoś mem, bo memy powracają, tak, to jest nowa era memów, nowa era memów. Pewnie widzieliście już ten mem ze SpongeBobem, który robi no jakoś tak to leciało, więc witamy w wideo. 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 Witamy w... Dobra, więc ogólnie jesteśmy już w czat GPT i poprosiłem czat GPT, aby z tego zdjęcia lamy, o tego, zrobił śmieszny mem. No i właśnie, o, już to tworzy obraz, to może trochę zająć, więc ten, ogólnie ja po prostu zrobię ten, no jak to się nazywało? O, cięcie, żebyście wy tego nie musieli oglądać, jak to robi, więc cięcie, pa. Wiem, że mam nieskończony chleb. Dobra, mam pierwsze pytanie na temat tego mema. Czemu ChatGPT w ogóle nie zmienił tego obrazka? A drugie pytanie to, czemu napisał, że wiem, że mam nieskończony chleb? Muszę przestać to robić. Ale serio, czemu ChatGPT nie zmienił tego obrazka? Natomiast teraz go zapytać, czy może ten mem zrobić jeszcze, czy może to zrobić mem jeszcze bardziej memowy i żeby zmienił obrazek. Znaczy bardziej urealistycznił obrazek. Teraz mu pozwoliłem, żeby zrobił ten mem, mam nieskończony chleb, 10 razy śmieszniejszy i żeby zmienił styl obrazka. Ciekawe, co wygeneruje, byle nie jakieś Mam nieskończony chleb.
Nie pytajcie się, co to były za dźwięki, ale czemu w ogóle nawet nie zmienił tego napisu i nadal jest mam nieskończony chleb. Help me, please. I'm under the water. Please help me. Come to get me soon. Ogólnie napisałem już do czata GPT o ten obraz i trochę mnie tam poprosił o różne rzeczy, więc mu napisałem te różne rzeczy i teraz faktycznie możecie słychać jakieś tam w tle smarowanie i w ogóle, dlatego że mamy remont i ogólnie to nie jest już nagrywane w sobotę, bo ten filmik oryginalnie miał być nagrywany w sobotę, ale nagrywam go bardzo późno, więc jest już niedziela i nagrywam ten filmik znowu, więc poczekamy sobie trochę, jak ChatGPT nam wygeneruje ten obraz, więc czekamy. Chlebowy szef? Dwa pytania na temat tego memu. Czemu zrobił to mniej śmieszne i czemu zrobił to jeszcze bardziej nieśmieszne, mówiąc, że szef chlebów, jakby o co chodzi, czy to będzie jakiś w ogóle sens, logika? No chyba nie, więc zakończę to wideo. Dobra, widzowie, ChatGPT mnie zapytał trochę o parę tutaj pytań, możecie sobie zobaczyć na szybko, wam sobie pokazuję. Zapytał mnie o parę pytań, no i nareszcie generuję ten obrazek i jeżeli teraz nie wygeneruję jakiegoś śmiesznego memu, to idę do drugiej kategorii, czyli auta. Teraz pewnie się pytacie, o, ale Oski, o czym ty mówisz? Jakie kategorie? A na szybko wam na to wytłumaczę. W każdym odcinku będą 3 albo 2 kategorie, co oznacza, że mamy szansę na odhaczenie kategorii. Jak na przykład taka kategoria jak teraz, nasze lamy, zostanie odhaczona, to znaczy, że ChatGPT zyskuje punkt. Jeżeli kategoria zostanie nieodhaczona, to znaczy, że przegra i ChatGPT nie wygeneruje śmiesznego memu, to wtedy prawdziwe memy stworzone przez ludzi dostają punkt. I pod koniec tej serii zobaczymy, kto dostał najwięcej punktów, ChatGPT czy ludzie. Bo jak mówiłem na końcu, memy wracają i chcę sprawdzić, czy bardziej opłaca się generować memy chatem GPT, czy bardziej się opłaca je tworzyć własnoręcznie, jak to kiedyś było w 2016. Kto pamięta tamte czasy, niech klika teraz łapkę w górę.
Chlebowy król świata. Muszę chyba przestać tak robić. Nie, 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 nie. ChatGPT miał jedną szansę. On to zmienił na jakiś chlebowy król świata. Tam, no, ja to wam nawet poprawiłem, bo tam nawet nie jest król. Tam jest napisane overworld, co oznacza, no jak w Minecraft mówi, to pięknie przetłumaczyli, powierzchnia. Więc biorąc przetłumaczenie z Minecrafta mówi, by wyszło chlebowa powierzchnia. Nie chcę zawsze jeździć moim autem, ale idę i jadę tym? Co? Co? O, o! Wyciągnijcie mnie z tego koszmaru, pomocy. Pomocy. Halo. Dobra. Muszę przemyśleć parę spraw. Po pierwsze, czemu gadam sam do siebie? Po drugie, czemu ten ChatGPT generuje mi takie głupie memy? Zapytałem na głupie, ale co on mi tam napisał, to nie wiem. I po trzecie, czy ktoś to w ogóle ogląda? Nie, ja to chyba kończę. Wychodzę na dwór. Co to? Co to? Jakaś bariera. Zaraz, czekaj, co to jest napisane? Nie możesz przejść przez tą barierę, dopóki nie dokończysz wideo. Dobra. Widzowie, boję się, co on mi wygeneruje. Ja się boję. Zapytałem go, czy zrobię to z widzów. Ja śmiesznie, jak on wygeneruje coś, co będzie głupie, to się poddaję, nie poddaję się. Poddaję się. Kaput. Będzie kaput. Nie się poddaję. To wideo i tak już jest zrobione. Otworzę to. Jeny. Ja się boję, widzowie. Trzymajcie mnie. Ja się boję. Ja się boję. Dobra. Niech wszyscy w tym momencie, którzy oglądają, niech powiedzą mi jakieś motywacyjne zdanie. Mhm, dobrze. Kto powiedział, że jestem przegrywem? Ale serio, kto powiedział tak? Albo coś podobnego słyszałem? Kto powiedział? I teraz się nie odzywasz, nie?
Widzowie, teraz to ja się serio boję. Co ja do niego napisałem? Miał być 100 razy, 100 razy milionów śmieszniejsze, bo wiecie co? O, to mi pingwina jakiegoś mi generował, więc dałem mu jeszcze jedną szansę i powiedziałem mu, aby 100 milionów razy śmieszniejsze i jakieś, nie pingwina, tylko jakieś CP. Boże, ja już to widzę, że to jest dziwne. Co to jest? Widzowie, trzymajcie mnie. Trzymajcie mnie. Czekajcie, gdzie jest mój Harry Piernik i Sonic? Muszę ich wziąć. Muszę ich wziąć. Harry Piernik i Sonic będą tutaj z nami. Jeszcze czekajcie, mam specjalnego gościa, gdzie on tu jest. O, mój ulubiony smak wojanka. Pomarańcza brzoskwinia ze mną będzie. Nie no, bo tyle talizmanów to już chyba nie może być gorzej. Nie? Nie? Prawda? Czemu jak zawsze mówisz, że nie będzie gorzej, to musi być gorzej. Może akurat tym razem nie będzie gorzej. Dobra, zobaczymy, przekonamy się <clears throat> właśnie za jakąś minutkę. Widzowie, wy to widzicie pierwsi. Ja tego jeszcze nie widzę, zaraz odsłonię sobie Harry'ego. Zaraz odsłonię sobie Harry'ego. Ratujcie, pomocy, nie! Co to jest? Co to jest? Czemu to jest jakiś... Co to jest? Co to jest za mały gościu? Wygląda jak ten jeden ludzik z programu telewizyjnego Wiedz Więcej. A nie ma takiego programu telewizyjnego. Czemu tu jest jakiś face? Co to jest? To miał być takosy, drzewo i jeszcze ten podpis. Nie, co? Nie, nie, nie widzę, jeszcze kończę, uciekam stąd. Nie, to jest za dużo. Nie, za dużo. Podsumowanie wideo. 2 punkty dla ludzkości.